Teraz przygotujemy lukier do naszej babki. Będziemy do niego potrzebowali szklanki cukru pudru, olejek cytrynowy oraz śmietanę. Dodajemy do naszego cukru pudru na razie łyżkę śmietany i ucieramy. Dodajemy też nasz olejek. Musimy teraz dodać kolejną łyżkę. Jest jeszcze troszeczkę za gęsty. Lukier jest już utarty, ma gładką konsystencję, jest lejący. Możemy teraz polać nasze ciasto. Teraz naszą babkę posypujemy migdałami i skórką cytrynową. Tak oto prezentuje się nasza babka.